Oczywiście. Jako globalny tłumacz literacki przedstawiam w pełni zaadaptowaną wersję narracji na język polski, zachowując jej styl, rytm i kulturowy rezonans, aby brzmiała jak historia napisana pierwotnie dla polskiego odbiorcy. Rzeźnicki zanurzył się po raz 10. w nagim torsie siostry Nadziei. W tym czasie pan Grabowski szeptał starosłowiańskie modlitwy, których nauczyła go babka. Zapach kadzidła zmieszanego ze świeżą krwią przenikał piwnicę wyłożoną białymi kafelkami, gdzie trzy inne zakonnice, związane sznurami poświęconych różańców, czekały na swoją kolej. Pan Grabowski, szanowany sprzedawca wędlin z Kamieńca, przez 15 lat doskonalił interes, który zaspokajał najmroczniejsze apetyty sędziów, polityków i biskupów. Jego rodzinny sklep mięsny przy ulicy Kościelnej służył jako idealna fasada dla imperium zbudowanego na uświęconym ludzkim mięsie. Napisz w komentarzu swoje miasto i daj znać, czy widziałeś kiedyś rzeźnika, który otwiera tylko w nocy. Jaką cenę jesteś gotów zapłacić za życie wieczne? Pierwsze zniknięcie miało miejsce w październiku 1986 roku. Siostra Agnieszka Kowalczyk, lat 34, opuściła klasztor Sióstr Miłosierdzia, by odwiedzić biedne rodziny w dzielnicy Świętego Antoniego. Jej ciała nigdy nie odnaleziono, ale sąsiedzi przypominali sobie, że tego popołudnia widzieli w okolicy białą furgonetkę pana Grabowskiego. Schemat był zawsze ten sam. Nów księżyca, młoda zakonnica, wizyta duszpasterska w ubogich dzielnicach, gdzie pan Grabowski z podejrzaną hojnością rozdawał darmowe paczki żywnościowe. Potem siostra po prostu znikała bez śladu, jakby zapadła się pod ziemię. Katarzyna Wilk wróciła do Kamieńca w lutym 1987 roku. Uciekała po zamknięciu gazety Kurier Krajowy, gdzie pracowała jako reporterka śledcza. Jej młodsza siostra Ewa zaginęła w podobnych okolicznościach 12 lat wcześniej, kiedy Katarzyna jeszcze wierzyła w oficjalne wersje o dobrowolnych ucieczkach. Teraz, w wieku 35 lat, z karierą naznaczoną przez demaskowanie korupcji rządowej, Katarzyna przywiozła ze sobą osobiste archiwum. Były w nim wycinki z gazet o zaginionych zakonnicach z całego Podkarpacia. 27 przypadków w ciągu 5 lat. Wszystkie młode, wszystkie pobożne, wszystkie zniknęły w noce nowiu. Ksiądz Stefan Michalski zarządzał parafią świętego Franciszka od 3 dekad. Wysoki, chudy, z drżącymi rękami zdradzającymi jego sekretne uzależnienie od bimbru, wysłuchał więcej mrocznych spowiedzi, niż był w stanie zapamiętać. Ale nigdy nie słyszał czegoś podobnego do tego, co pan Grabowski szeptał mu w konfesjonale w każdą pierwszą niedzielę miesiąca. Proszę księdza, znalazłem sposób na oczyszczenie dusz, zanim opuszczą ten świat, mruczał Grabowski ochrypłym głosem. Siostry dziękują mi za ten zaszczyt, zanim odejdą do wiecznej chwały. Ksiądz Stefan nigdy nie zgłosił tych spowiedzi. Pan Grabowski finansował renowację świątyni i płacił pensję katechetkom. Milczenie miało cenę, którą Kościół był gotów zapłacić. Sklep mięsny Grabowskiego mieścił się w dwupiętrowej kamienicy w sercu Kamieńca. Na parterze działał legalny biznes, doskonałej jakości wołowina i wieprzowina, zaopatrujące najlepsze restauracje w mieście. Zatrudniał 12 osób i od 1962 roku sumiennie płacił podatki. Piwnica była zupełnie inną historią. Dostępna tylko przez ukryte schody za główną chłodnią, została wyremontowana białymi kafelkami, które ułatwiały czyszczenie plam krwi. 4 cele, każda o powierzchni 2 metrów kwadratowych, z ręcznie kutymi kratami. System głośników odtwarzał pogańskie pieśni 24 godziny na dobę. Pan Grabowski głęboko wierzył, że post i prastare modlitwy oczyszczają ludzkie ciało, przemieniając je w sakrament zdolny obdarzyć długowiecznością i duchową mocą tych, którzy je spożywają. Do jego klienteli należeli komendant policji Michał Sadowski, sędzia federalny Robert Jankowski, a nawet biskup pomocniczy Patryk Wysocki. Katarzyna rozpoczęła śledztwo od przeglądania archiwów diecezjalnych, do których miała dostęp dzięki nowej posadzie korespondentki magazynu Reporter. Akta zaginionych sióstr ujawniły niepokojący wzorzec. Wszystkie na kilka dni przed zniknięciem otrzymały paczki żywnościowe od Fundacji Charytatywnej Grabowskiego. 8 marca 1987 roku, przeglądając zakurzone pudła w piwnicach diecezji, Katarzyna znalazła teczkę z napisem „Sprawy poufne siostry Miłosierdzia”.
Wewnątrz.
Znajdowały się czarno-białe zdjęcia. Pokazywały pana Grabowskiego wręczającego darowizny różnym klasztorom, zawsze w towarzystwie komendanta Sadowskiego i innych lokalnych urzędników. Jedno zdjęcie szczególnie przykuło jej uwagę. Pan Grabowski pozował obok swojej białej furgonetki, uśmiechając się szeroko, gdy ładował skrzynki z mięsem do klasztoru sióstr Miłosierdzia. W tle Katarzyna rozpoznała swoją siostrę Ewę, wówczas 17-letnią, ubraną w habit nowicjuszki.
Związek był zbyt oczywisty, by go zignorować. Tej nocy Katarzyna postanowiła śledzić furgonetkę pana Grabowskiego. O 23:30 pojazd wyjechał ze sklepu, załadowany prostokątnymi paczkami owiniętymi w białą plandekę. Trasa zakończyła się w dworku Zalesie 15 kilometrów od Kamieńca, posiadłości, którą pan Grabowski odziedziczył po ojcu. Z pobliskiego wzgórza, przez pożyczoną lornetkę, Katarzyna obserwowała rytuał, którego nigdy nie zapomni. 20 mężczyzn w garniturach zebrało się wokół ogniska na głównym dziedzińcu dworku. Pan Grabowski przewodniczył ceremonii, ubrany w skórzany, poplamiony krwią fartuch i bursztynowy naszyjnik, który wyglądał jak eksponat z muzeum. Na stole z granitowej płyty rozdzielał porcje mięsa, które goście przyjmowali, jakby to była konsekrowana hostia. Komendant Sadowski jako pierwszy spróbował mięsa, potem sędzia Jankowski, potem inne twarze, które Katarzyna znała z kronik towarzyskich i lokalnych wydarzeń politycznych. Wszyscy żuli powoli, z wyrazem religijnej ekstazy, podczas gdy pan Grabowski recytował modlitwy w języku, który brzmiał starożytnie i przerażająco. Katarzynie udało się sfotografować scenę teleobiektywem, ale odległość i ciemność sprawiły, że zdjęcia były niewyraźne. Potrzebowała mocniejszych dowodów. Zapach kadzidła stał się powracającym koszmarem Katarzyny. Każdej nocy, gdy zamykała oczy, widziała pana Grabowskiego ostrzącego swój ceremonialny nóż i szepczącego imiona zakonnic. Metaliczny dźwięk stali o kamień budził ją zalaną zimnym potem. Przez wiele dni Katarzyna studiowała ruchy pana Grabowskiego. Wychodził z domu o 5:00, otwierał sklep o 6:00, zamykał o 20:00, ale zawsze wracał około północy. We wtorki i piątki, dni największego ruchu na lokalnym targu, biała furgonetka odbywała dodatkowe kursy do miejskich klasztorów. Katarzyna zdecydowała, że musi przeniknąć na następną ceremonię. 20 marca, w dzień, który Katarzyna obliczyła jako następny nów, siostra Nadzieja zniknęła po odwiedzeniu rodzin w dzielnicy Podgórze. Katarzyna dyskretnie śledziła młodą zakonnicę, czekając na potwierdzenie swoich podejrzeń. O 19:30 biała furgonetka pana Grabowskiego zaparkowała przed domem, w którym siostra Nadzieja rozdawała darmowe leki. Katarzyna obserwowała z przeciwległego rogu, jak pan Grabowski przyjaźnie rozmawia z zakonnicą. Oferuje jej pomoc w niesieniu toreb i w końcu przekonuje ją, by przyjęła podwózkę do klasztoru. Furgonetka nigdy nie dotarła do celu. Zamiast jechać w kierunku klasztoru sióstr Miłosierdzia, pan Grabowski pojechał prosto do sklepu.
Katarzyna podążała za nimi, zachowując bezpieczną odległość. Zaparkowała samochód trzy przecznice dalej i podeszła bocznymi uliczkami. Sklep był zamknięty, ale przez szczeliny w oknie z tyłu budynku sączyło się słabe światło. Katarzyna znalazła punkt obserwacyjny na dachu sąsiedniego budynku, opuszczonej kuźni od czasu kryzysu gospodarczego z 1982 roku. Stamtąd przez na wpół zarośnięty świetlik mogła zobaczyć wnętrze piwnicy. Pan Grabowski przykuł siostrę Nadzieję w jednej z białych cel. Młoda zakonnica była przytomna, ale wyraźnie odurzona. Kołysała się lekko, gdy z ukrytych głośników rozbrzmiewały pogańskie modlitwy. Jej usta poruszały się w rytm śpiewów, jakby wpadła w hipnotyczny trans. W sąsiednich celach Katarzyna dostrzegła dwie kolejne postacie. Młode kobiety, również w habitach, również przykute, również kołyszące się w rytm prastarych pieśni. Jedna z nich miała twarz częściowo zasłoniętą przez rozczochrane blond włosy. Druga leżała nieruchomo, może nieprzytomna, a może martwa. Pan Grabowski schodził na dół co 2 godziny, by sprawdzić swoje więźniarki. Nosił glinianą miskę z wodą, zmuszając je do picia małych łyków, które, jak przypuszczała Katarzyna, zawierały narkotyki, aby utrzymać je w uległości. Potem sprawdzał łańcuchy, regulował głośniki i wracał na górę. Katarzyna sfotografowała wszystko, co mogła, swoim aparatem Leica, ale potrzebowała bardziej bezpośrednich dowodów. Rytuał oczyszczenia trwał dokładnie 72 godziny. Katarzyna wiedziała o tym, ponieważ przez 3 pełne dni obserwowała sklep, śpiąc w dwugodzinnych zmianach na opuszczonym dachu i żywiąc się słonymi krakersami i wodą butelkowaną, którą przyniosła w plecaku. O świcie czwartego dnia pan Grabowski rozpoczął ostatnie przygotowania. Najpierw przeniósł 3 zakonnice do większego pomieszczenia w głębi piwnicy, miejsca, którego Katarzyna nie widziała ze swojego punktu obserwacyjnego. Potem wniósł drewniane skrzynie z metalowymi narzędziami, które lśniły w sztucznym świetle. Na koniec zszedł na dół, ubrany cały na biało, jakby miał odprawić uroczystą mszę. Krzyki zaczęły się dokładnie o 6 rano. Katarzyna słyszała je przez na wpół zasłonięty świetlik. Krzyki, które zmieniały się w błagania, błagania, które stawały się rozpaczliwymi modlitwami. Modlitwy, które nagle ucichły w absolutnej ciszy, przerywanej jedynie metalicznym dźwiękiem noża uderzającego o kość. Proces powtarzał się co 20 minut, w sumie 3 razy.
O 7 rano pan Grabowski wszedł po schodach, niosąc metalowe tace przykryte białymi, poplamionymi na czerwono ścierkami. Ostrożnie umieścił je w głównej chłodni, obok legalnych kawałków wołowiny i wieprzowiny, które tego samego ranka miał sprzedać lokalnym restauracjom. Katarzyna udokumentowała potrójne morderstwo, ale wiedziała, że zdjęcia z dachu nie wystarczą, by skazać pana Grabowskiego. Potrzebowała bezpośredniego dostępu do piwnicy. Tego popołudnia, gdy pan Grabowski obsługiwał klientów na parterze, Katarzyna wślizgnęła się przez tylne drzwi sklepu. Przez cały tydzień studiowała ruchy personelu. Między 15 a 16 wszyscy szli na obiad do biura na piętrze, zostawiając parter bez opieki na pół godziny. Ukryte schody za chłodnią były węższe, niż sobie wyobrażała. Schodziły spiralnie do piwnicy po kamiennych stopniach startych przez dziesięciolecia użytkowania. Zapach kadzidła nasilał się z każdym krokiem, mieszając się z wonią zaschniętej krwi i przemysłowego środka dezynfekującego. Piwnica była dokładnie taka, jak ją widziała z góry, ale chodzenie po niej było o wiele bardziej przerażające. Cztery cele stały otworem. Na podłodze pierwszej Katarzyna znalazła fragmenty białego materiału, które rozpoznała jako resztki habitów. W drugiej drewniany różaniec z poplamionymi krwią koralikami. W trzeciej kosmyki blond włosów przyklejone do ściany brązowawą substancją, której wolała nie identyfikować. Czwarta cela zawierała prowizoryczny ołtarz. Na czarnym marmurowym stole pan Grabowski ustawił ceremonialne przedmioty, które wydawały się połączeniem katolickiej liturgii z pogańskimi rytuałami. Srebrny kielich zawierał skrzepłą krew. Wotywne świece otaczały obraz Matki Boskiej, cyfrowo zmodyfikowany tak, by święta miała wydatne kły. Pośrodku leżał ceremonialny nóż z krzemienia z bursztynową rękojeścią, identyczny z tymi, które Katarzyna widziała w muzeach archeologicznych. Skrupulatnie wszystko sfotografowała, ale gdy próbowała zabrać nóż jako dowód rzeczowy, usłyszała kroki na schodach. Pan Grabowski wracał wcześniej, niż się spodziewała. Katarzyna ukryła się za przenośną chłodnią, której pan Grabowski używał do przechowywania specjalnego mięsa. Stamtąd mogła obserwować, jak rzeźnik sprawdza każdą celę, upewnia się, że przedmioty ceremonialne są na swoim miejscu i wreszcie zatrzymuje się.
Dokładnie przed jej kryjówką. Wiem, że tu jesteś, Katarzyno Wilk, mruknął pan Grabowski, nie odwracając głowy. Twoja siostra dużo mi o tobie opowiadała, zanim odeszła do wiecznej chwały. Katarzyna poczuła, jak nogi jej miękną. Pan Grabowski znał jej nazwisko, wiedział, że go śledziła i właśnie potwierdził, że Ewa była jedną z jego ofiar. Ewa miała tę samą niezdrową ciekawość, co ty, kontynuował pan Grabowski, wciąż nie odwracając się. Też chciała wiedzieć rzeczy, które jej nie dotyczyły. Też myślała, że może mnie powstrzymać. Pan Grabowski w końcu się odwrócił, a Katarzyna po raz pierwszy zobaczyła jego oczy z bliska. Były całkowicie czarne, jakby źrenice pochłonęły tęczówki. W prawej ręce trzymał krzemienny nóż i uśmiechał się z ojcowskim wyrazem twarzy. Ale ty masz coś, czego nie miała twoja siostra, dodał, zbliżając się powoli. Masz informacje, które mogą zrujnować wiele ważnych reputacji. Katarzyna próbowała biec w stronę schodów, ale pan Grabowski był zaskakująco zwinny, jak na swój wiek. Złapał ją, zanim zdążyła wejść na trzeci stopień. Chwycił ją za ramię z nadludzką siłą i zaciągnął z powrotem do piwnicy. Uspokój się, szeptał, sadzając ją siłą na metalowym krześle. Nie umrzesz dzisiaj. Jeszcze nie. Najpierw muszę dokładnie wiedzieć, co odkryłaś i komu o tym powiedziałaś. Katarzyna trzęsła się niekontrolowanie, ale jej instynkt reporterki wciąż działał. W myślach zapisywała każde słowo, każdy szczegół, każdy wyraz twarzy pana Grabowskiego. Robię to od 19 lat, wyznał pan Grabowski, wiążąc ręce Katarzyny konopnym sznurem. Zacząłem od prostytutek i bezdomnych, za którymi nikt by nie tęsknił, ale odkryłem, że mięso poświęconych kobiet ma specjalne właściwości. Większą czystość duchową, większą moc odżywczą. Pan Grabowski usiadł naprzeciwko Katarzyny i zaczął ostrzyć krzemienny nóż o wulkaniczny kamień. Metaliczny dźwięk, który przez tygodnie dręczył koszmary Katarzyny, teraz rozbrzmiewał centymetry od jej uszu. Klienci płacą nawet 200 tysięcy złotych za porcję, kontynuował. Mówią, że uświęcone mięso daje im długowieczność, jasność umysłu, potencję seksualną. Nie wiem, czy to prawda, ale oni w to wierzą, a to wystarczy, by robić interesy. Katarzyna w końcu odzyskała głos. Policja wie, że tu jestem, skłamała. Jeśli nie wrócę dziś wieczorem, przyjdą mnie szukać. Pan Grabowski roześmiał się z autentyczną radością. Komendant Sadowski to mój najstarszy klient. Próbował mięsa 17 różnych zakonnic. Myślisz, że ci pomoże?
No ta rewelacja uderzyła Katarzynę jak cios w żołądek. Jeśli lokalna policja była w to zamieszana, nie miała żadnych oficjalnych środków, do których mogłaby się zwrócić. Sędzia Jankowski też jest stałym klientem, dodał pan Grabowski. I prokurator okręgowy, i trzech posłów, którzy wolą zachować anonimowość. Ta sieć ma głębokie korzenie, Katarzyno. Głębsze niż sobie wyobrażasz. Pan Grabowski wstał i podszedł do prowizorycznego ołtarza. Wziął srebrny kielich i wypił skrzepłą krew, jakby to było ceremonialne wino. Potem wrócił do Katarzyny, ocierając usta wierzchem dłoni. Twoja siostra w końcu zrozumiała, że jej przeznaczeniem jest stać się częścią ofiary, mruknął, zbliżając nóż do szyi Katarzyny. Mam nadzieję, że będziesz równie chętna do współpracy. Katarzyna zamknęła oczy i przygotowała się na śmierć. Ale zamiast ostrza tnącego jej gardło, usłyszała dźwięk wielu syren zbliżających się główną ulicą. Pan Grabowski zmarszczył brwi i upuścił nóż. Niemożliwe, mruknął, podbiegając do świetlika. Sadowski obiecał mi, że... Syreny zatrzymały się dokładnie przed sklepem mięsnym. Katarzyna usłyszała trzaskanie drzwi, krzyki CBŚP i kroki biegnące na parterze. Pan Grabowski został zdradzony przez własnych wspólników. Pan Grabowski nie wiedział, że Katarzyna wysłała kopie wszystkich swoich zdjęć i notatek śledczych do trzech dziennikarzy w Warszawie, zanim weszła do sklepu. Z instrukcją, by przekazali je prokuraturze generalnej, jeśli nie skontaktuje się z nimi w ciągu 24 godzin. Nie wiedział też, że komendant Sadowski został aresztowany tego samego ranka przez Centralne Biuro Śledcze Policji w niepowiązanej akcji antynarkotykowej i że podczas przesłuchania przyznał się do udziału w siatce pana Grabowskiego, aby wynegocjować niższy wyrok. Agenci federalni wtargnęli do piwnicy, gdy pan Grabowski próbował poćwiartować Katarzynę ceremonialnym nożem. Znaleźli go ubranego na biało, z rękami splamionymi krwią, recytującego starosłowiańskie modlitwy i kołyszącego się, jakby był w religijnym transie. Aresztowanie pokazano tego samego wieczoru w ogólnokrajowej telewizji. Podczas procesu, który trwał 8 miesięcy, prokuratorzy federalni przedstawili dowody na 43 morderstwa popełnione przez pana Grabowskiego w latach 1968-1987. 26 ofiar to zakonnice. Pozostałe to prostytutki i bezdomne kobiety, które bywały w jadłodajniach, gdzie pan Grabowski rozdawał darmowe jedzenie. Sędzia federalny, który przewodniczył rozprawie, specjalnie przeniesiony z Krakowa, by uniknąć lokalnych konfliktów interesów, opisał zbrodnię jako Najbardziej odrażającą perwersję katolickiego sakramentu, jaką kiedykolwiek udokumentowano w Polsce. Pan Grabowski został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. 13 urzędników publicznych z Kamieńca, w tym komendant Sadowski, sędzia Jankowski i biskup pomocniczy Wysocki, otrzymali wyroki od 12 do 25 lat więzienia za współudział i tuszowanie sprawy. Sklep mięsny Grabowskiego został na stałe zamknięty i przekształcony w miejsce pamięci ofiar. Katarzyna Wilk otrzymała w 1986 roku nagrodę dziennikarską za swoją pracę demaskującą siatkę korupcyjną. Jej książka Mięso Świętych, kanibalistyczna sieć z Kamieńca stała się międzynarodowym bestsellerem i została zekranizowana w 1993 roku. Ale pytania, które nie dają jej spać w nocy, pozostają bez odpowiedzi. Ilu innych rzeźników, takich jak pan Grabowski, działa w milczeniu, chronionych przez skorumpowanych urzędników, którzy podzielają ich potworne apetyty? Ile jeszcze zakonnic zaginęło, a nikt nie zapisał ich imion w oficjalnych archiwach? W klasztorze, w którym Ewa była nowicjuszką, Katarzyna znalazła osobisty notatnik, który jej siostra ukryła za krucyfiksem. Na ostatniej stronie drżącym pismem Ewa napisała: „Jeśli coś mi się stanie, szukajcie w sklepie mięsnym na ulicy Kościelnej. Zapach kadzidła unosi się z piwnicy w każdą noc nowiu. Siostra Katarzyny odkryła prawdę 12 lat wcześniej, ale nikt nie uwierzył podejrzeniom 17-letniej nowicjuszki. Jeśli wszyscy wiedzieli, że zakonnice znikają według przewidywalnych schematów, dlaczego nikt nie zamknął drzwi tego przeklętego sklepu, zanim było za późno dla 43 niewinnych kobiet? Napisz w komentarzach, co o tym teraz myślisz.